Rozpoczniemy od zacytowania jednego z naszych widzów. Jupi, piwne książeczki!
Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj będziemy mówić o książce Jurka Gibadły, która właśnie dotarła do nas.
I do wielu z was też, jak widzę na Facebooku, i do wielu z was pewnie wkrótce też dotrze. Wybierz sobie piwo, przewodnik po stylach piwnych. Co możemy powiedzieć o tej książce?
To jest książka przeznaczona dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z piwem, nawet średnio zaawansowane osoby. Nie, no myślę, że może coś mogą dla siebie znaleźć. Więc powiedzmy, że dla średnio zaawansowanych osób też coś się tutaj znajdzie, ale raczej to jest właśnie dla takich, które dopiero chcą się czegoś dowiedzieć o piwie.
Trochę tak, ale też trochę nie, <laughs> ponieważ jest to książka dla... Pewne aspekty są dla średnio zaawansowanych i bardziej. Pewne, nawet każdy, nawet taki hardkorowy beer geek znajdzie tutaj coś dla siebie. Natomiast ja mam wątpliwość, czy to jest dla takich totalnie, totalnie nowych w temacie. Znaczy, okej, rozumiem, że to nie jest dla kogoś, kto zna piwo jasne, ciemne. No, nie, nie wydaje mi się, żeby osoba zupełnie początkująca w temacie piwa chciała się w ogóle przez taką książkę przegryźć.
Wiesz co, ja myślę, że to nie jest kwestia tego, czy by chciała, czy by nie chciała, tylko to jest kwestia tego, że ktoś, kto, komu raz smakowała na przykład książęca I P A, może dostać coś takiego pod choinkę.
Może. I może to zadziała dla niego i następnym razem weźmie jakąś inną I P. A może po prostu się czepiam i, i nie wierzę za bardzo w ludzi. Dobra. Co mamy? Mamy okładkę i w ogóle. Książka jest fajna, jest ładnie wydana, jest papier ładny. Podoba mi się wizualnie ta książka.
I ja bym się troszeczkę przyczepiła do niektórych zdjęć, ale rozumiem, że może nie było możliwości powtórzenia takiego zdjęcia i ze względu na to właśnie takie, takie zdjęcie się pojawiło w książce.
No, bo to nie jest, no nie jest to album fotograficzny i zdjęcia są takie, no są. Ale nie zdjęciami ta książka żyje, nie to jest jej clue. No tak, mamy podstawy, co to w ogóle jest piwo, trochę o parametrach, czym jest ekstrakt, jakie są, czym jest barwa. I już na początek w dziale jak opisujemy piwo zabrakło mi jednej rzeczy, jak jest o zapachu. Dlaczego nie ma podanych różnych, no książka nie jest mała, dlaczego nie ma tutaj podanych różnych technik, jak wywąchać taki aromat, jak tak, to wszystkie zamieszaj, przykryj, weź taki niuch, weź taki niuch. To by się przydało, nie zajęłoby bardzo dużo miejsca, a na pewno byłoby wartością dodaną. Jest kurs warzenia, o co chodzi, zacieranie i takie, to jest spoko. Natomiast co mi się spodobało bardzo tutaj, Mini dział, co tak pachnie. I są wszystkie te najpopularniejsze deskryptory, w tym prażony słonecznik.
Mityczny, którego nikt nigdy nie poczuł poza jedną osobą.
Tak, ale wszyscy to powtarzają, że jest palony słonecznik w Black I P ie. No ale są na przykład żywica, skąd on się bierze, z nuty kalafiora? Kalafonii. Ale też są opisane wady. Na przykład masło, cebula, zgniłe jajko, szambo, gotowane warzywa i tak dalej. Fajnie. I kolejna rzecz, której, to jest część tak jakby wstępniakowa, przed clue, czyli opisem stylów. Style się zaczynają na stronie siedemdziesiątej szóstej. Następnie mamy cztery wywiady dotyczące klasyfikacji stylowej i sędziowania. I moim zdaniem tego jest za dużo, bo...
Moim zdaniem to w ogóle jest niepotrzebne, ale...
Znaczy, okej, rozumiem, że o klasyfikacjach stylowych można by napisać, o sędziowaniu jak najbardziej.
Jeden akapit.
No właśnie, natomiast w książce dla początkujących cztery wywiady, dwa o klasyfikacjach i to klasyfikacjach, które są podobne, no bo B J C P i, i klasyfikacja P S P D muszą być podobne, bo opisują to samo.
No poza tym też P S P D korzysta z, z B J C P, więc tak.
Mocno z, P S, z B J C P.
No a y, kwestia sędziowania, umówmy się, dla niektórych osób rzeczywiście to jest bardzo ważne zjawisko, ale w samym świecie piwa jest, jest dodatkiem trochę, to nie jest coś super ważnego.
Mhm. Dokładnie.
Także, także rzeczywiście też, też zwróciłam na to uwagę, że jest temu poświęcone zdecydowanie za dużo miejsca. Ale przepraszam bardzo, ja też bym chciała w swojej książce mieć Magdę Bergman, więc nie dziwię się, jeżeli taka była motywacja Jurka.
E, tak, natomiast co moim zdaniem by się przydało, a czego mi w tym wstępniaku mocno zabrakło? Zobaczcie sobie na okładkę i w ogóle pierwszą stronę. Co tu się rzuca w oczy?
Szkiełka.
Właśnie. Tu jest, są szkiełka, natomiast w samej książce nie ma opisanych szkieł piwnych. A bardzo by to się, a to by się bardzo przydało.
To jest podstawa.
I to jest coś, co osoby, które nie są zaznajomione z craftem, bardzo, bardzo łatwo im zaimponować. Że zobacz, to pijesz w kuflu, zobacz, jaki ładny, tutaj masz y, takie szkło, tutaj takie, to jest dobre do tego, to jest dobre do tamtego i to wow. I dlatego mam wrażenie, że wiele osób bardzo lubi belgijskie piwa, bo tam prawie każde ma swoje szkło.
Mhm.
No, Duvel ma takie piękne, no przepiękne to szkło jest. Kwak ma genialne szkło. Nie, fatalnie się z niego pije, ale jest ciekawe.
Ale jest ciekawe.
I zabrakło mi tego bardzo tutaj. No, zwłaszcza, że no, są na etykiecie. No, no naprawdę by się...
Na etykiecie, <laughs> myślisz, <laughs> kategoriami piwa.
Na okładce. Tak. Więc naprawdę tego mi tutaj we wstępniaku bardzo zabrakło. Ale okej. No dobra, weźmy się za to, co najważniejsze, czyli piwne style.
I są podzielone krajami. Są Czechy, Niemcy, Belgia, Wyspy Brytyjskie, U S A, reszta świata, stylowa dogrywka, czyli różne, różne inne, albo niepasujące, albo będące to, totalnymi ciekawostkami. Słowniczek, zamiast zakończenia indeksu.
A co z Polską? Gdzie jest Polska?
No wreszcie świata.
No ale...
No co, a nie?
No nie.
No tak. I fajnie, że jest w ten sposób to zrobione. Natomiast nie do końca rozumiem, może gdzieś tutaj jest to wyjaśnione, ale nie znalazłem, jaka, jakie są kryteria sortowania tych piw, jeśli chodzi o dany kraj. Bo na przykład w Nie- Niemcy wygląda to, że jest ekstraktem, a później po Eisbocku jest Rauchbier i Berliner Weisse. Więc jakie są kryteria doboru? Nie wiem. Natomiast same style są opisane w sposób taki, powiedziałbym właśnie, że przystępny. I weźmy sobie na przykład Kölsch koloński. Mamy barwę na takiej skali, fajnie. Temperatura podania, barwa w jednostkach E B C, ekstrakt początkowy, końcowy, alkohol, goryczka. Parametry z klasyfikacji stylowych, nic tutaj się nie wymyśli. Natomiast to, co jest ciekawe i faktycznie dla osób mniej zaznajomionych może być to przydatne, w trzech słowach. Na przykład Kölsch jest orzeźwiający, chmielowy, pełny. To też przykłady komercyjne. I jest polubisz jeśli. Nie do końca rozumiem intencje. Kolońskie. Kuszą cię wygodne hybrydy, tyle że za silnik spalinowy robią tu drożdże górnej fermentacji, a za elektryczny niska temperatura procesu.
Nie mam pojęcia, czy, czy bym chciała to piwo.
Ja te... Scottish Export. Polubisz, jeżeli akceptujesz piwo mocno kojarzące się z herbatnikami podkręconymi orzechowym kremem. No to przynajmniej jest jakieś odniesienie do...
Jakieś odniesienie do smaków, tak.
Tak. Cream Ale. Polubisz, jeśli klasyka w zaskakująco bogatym wydaniu ma u ciebie szansę. Potem mamy, no weźmy teraz przykład Robust Porter. Tak mi się akurat otworzyło.
Tak przypadkiem.
Zupełnie. Nie, serio, zupełnie przypadkiem. Jest kronika, czyli tutaj parę słów o tym, skąd się ten styl wziął, jakie są jego korzenie. I tutaj oczywiście się chciałem doczepić do kilku piw, do tych, które, których historię znam najlepiej. I nie bardzo jest w sumie do czego, poza oczywiście porterem bałtyckim.
<laughs> Tak, musisz się doczepić.
Nie no, nie, naprawdę Jest kilka takich, może nie pułapek, to dużo powiedziane, ale kilka nie półprawd, mitów, które są wszędzie powtarzane, dotyczących I P Y, dotyczących historii porteru i tutaj tego nie ma. Więc to jest fajnie zrobione. No nie, nie znam dokładnie historii każdego stylu, więc może bym wyłapał coś jeszcze, ale jak tak przyjrzałem na szybko, to naprawdę to jest zrobione fajnie. Ale jeśli chodzi o porter bałtycki, Bałtyk był inspirowany imperialnym stoutem, jednak surowce i technologia w dużej mierze bazowały na recepturze Boka. Stąd obecnie styl fermentowany jest drożdżami dolnej fermentacji. No nie, nie, nie był wzorowany na boku zupełnie, był wzorowany na tym, czym był i był górnej fermentacji przez, przez wiele, wiele lat. Dopiero prawdopodobnie presja ze strony dolnej fermentacji, rosnąca popularność spowodowała, że browary zaczęły się powoli przełączać na, zmieniać fermentację z górnej na dolną. Ale to nie było tak, że porter trafił na ziemię polską, od razu zmieniliśmy go na dolną. Jeżeli mogę się tak czepić,
<laughs> Już się czepiłeś.
już będę kończył, naprawdę już będę kończył. W dogrywce, gdzie już nie ma aż tak bardzo opisanych tych stylów, ale informacje są. Jest gdzieś tu był, jest. Jest Gotlandsdricka.
Kolejny styl, do którego zawsze się doczepisz?
Nie, nie będę się raczej do, do, do niego czepiał. Przykład komercyjny, Piwoteka Drekar z Gotlandii, ostatnio warzone w dwa tysiące piętnastym roku. No, od dwa tysiące piętnastego roku powstały już w Polsce inne Gotlandsdricke. Ale na przykład jest Hvidøl, który jest no, historycznym stylem duńskim, no, czymś bardzo, bardzo rzadkim. Ja się z tym spotkałem raz, może dwa, a historyczne style skandynawskie, takie farmhouse'y skandynawskie jest coś, co, co mnie interesuje, więc Jurek to znalazł, to naprawdę szacun. A, i jeszcze jedno. Koit. Przykład komercyjny. High Oats, ostatnio warzony w dwa tysiące siedemnastym. Był jeszcze później warzony. No ale to już jest naprawdę czepianie się. I jeszcze na koniec mamy słowniczek. Gdzie są opisane różne ważne słowa typu beer geek, browarnik, browar kontraktowy, drożdże i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze nie przeczytałem tego od deski do deski. Doczepiłem się do paru rzeczy, ale generalnie no głównie jednak powinienem tą pozycję chwalić.
Przede wszystkim bardzo podoba mi się to, że to nie jest tak jak wiele pozycji dostępnych na polskim rynku, czy to polskich, czy przetłumaczonych na język polski, leksykon po piwach, których i tak nie kupisz. No bo fajnie, że autor bardzo lubi piwo jakieś z Jamajki i pisze, że jest fajne, ale po co mi ta wiedza? Może pewnie nigdy tam nie będę, więc mogę nie mieć absolutnie szansy kupienia tego piwa. Natomiast jeżeli znam styl i trafię kiedyś na dany styl, to wiem, czego się po nim spodziewać dzięki lekturze takiej książki. Czyli nie ja, ale ktoś inny, kto kupi tę książkę, może tak mieć. I to jest moim zdaniem ogromnym plusem, bo to jest pierwsza taka pozycja w Polsce. Natomiast jeszcze mam, mam takie wrażenie, że ta książka tak troszeczkę za bardzo stara się być cool w pewnych momentach.
Yy, wiem, o co ci chodzi. Jest taki bardzo kwiecisty język.
I taki mam wrażenie, że troszeczkę trochę to jest, stara się być cool na siłę. Może nie w stopniu How do you do fellow kids, znacie mema, ale mam wrażenie, że w pewnych miejscach można było to... Może po prostu to jest kwestia tego, że ja preferuję jednak bardziej w takiej książce konkrety. Jakby to były tabelki, to w ogóle byłoby super. I to jest tylko i wyłącznie moje prywatne odczucie. Dla wielu z Was może to być nawet plus, bo wtedy dzięki temu będzie się tą książkę czytało łatwiej, bardziej jak rozmowę przy piwie, niż jak czytanie książki prawie też technicznej. Więc co kto lubi. Paulo Coelho to to nie jest, na szczęście. Chociaż pewne momenty są takie, że uuu, uhuhu, panie. Ale nie zmienia to ogólnego odbioru pozycji, która jest jak najbardziej pozytywna. I myślę, że każdy, kto się interesuje piwem, kto nie jest absolutną alfą i omegą, czyli na przykład pan prezes Bierhalle, który o piwie wie wszystko, jemu się to nie podoba, on to już wszystko wie. Poza tym, że nie. To dla każdego takiego od średnio zaawansowanego z plusikiem do beer geeków hardkorowych, nawet myślę, że oni znajdą tutaj coś, o czym mogli nie wiedzieć, coś, co ich może zaskoczy. A nawet jeżeli nie, to warto mieć to chociażby po to, żeby mieć jakąś taką ściągę. Oczywiście można sobie wyszukać w internecie, ale czy nie fajnie jest tak, no sobie sobie w książkę poczytam, poszukam w książce. Ja lubię po prostu, no, Wyspy Brytyjskie, lubię Wyspy Brytyjskie.
Ja się podpisuję pod tym, co ty powiedziałeś.
Pod wszystkim?
Nie, nie, nie pod wszystkim, bo ja akurat y, zawsze wolę sobie wyszukać informacji w internecie niż szukać książki, w której to jest, a potem szukać w książce. Ale y, z jednym małym zastrzeżeniem, y, że rzeczywiście W, w tej początkowej części książki, w, w tym pierwszym rozdziale, nacisk mógłby być nałożony, położony na inne rzeczy. Takie, które by po prostu bardziej nakreśliły ogół świata piwa, a nie skupiły się na rzeczach tak z całym szacunkiem nieistotnych jak sędziowanie.
Znaczy, sędzi...
<laughs> Nie, jest ważne, ale bez przesady.
Chodzi o to, że sędziowanie zajmuje tylko fragment tego wstępu, reszta jest jak najbardziej przydatna. No ale wciąż, no, no naprawdę się to aż tak prosi, żeby to był opis tych szkieł. No, no one już tu są. No. O, jeszcze jedna rzecz, jeżeli już tak w pewnych rzeczach szeroko idziemy, to trochę wspomnienia o food pairingu, nawet no dwie, trzy strony z rozpiską, co jest fajne do czego. Przecież takich tabelek jest cała masa. No, Brewers Association ma swoje. Więc naprawdę zrobienie czegoś takiego też by troszeczkę uatrakcyjniło kolorystycznie, no bo to byłoby coś fajnego i, i byłaby to jakaś taka wiedza, która dla osoby niezaznajomionej bardzo z tematem byłaby trochę wow. Właśnie tak jak szkło, że zobaczcie, ile jest różnych szkieł, zobaczcie, z iloma rzeczami można piwo zestawić. Pokazać, że piwo to nie jest tylko piwo, ale co niesie ze sobą cała piwna kultura, siedzenie w lokalu.
Mhm.
No, w tym, co ta książka obiecuje, że zrobi, robi to bardzo dobrze. Są pewne nasze zastrzeżenia, ale to są nasze zastrzeżenia. Jak gdybym nie miał tego egzemplarza już, to bym na pewno poszedł i go kupił. I zdecydowanie chciałbym polecić każdemu zakupienie tej pozycji, dlatego, żeby mieć tę książkę, która się jak najbardziej może przydać, ale też po to, żeby czytelnictwo w Polsce piwne trochę ruszyć. Bo tych książek piwnych w Polsce nie jest dużo. Ostatnie lata troszeczkę to jest więcej, więc jeżeli ta książka odniesie sukces, będzie pięć dodruków, to może pojawią się kolejne książki, które będą inne aspekty piwnego świata nam prezentować i to będzie fajne. Żebyśmy... No, w Anglii jest tyle książek o piwie, w U S A jest tyle książek o piwie, są ludzie, którzy z tego żyją, są całe gildie, to się nazywa?
Cechy.
Cechy autorów piwnych książek. No, dlaczego w Polsce to nie może funkcjonować?
<laughs>
Jest wiele powodów, tak pewnie.
Tak. Gratulujemy Jurkowi tego, że jego książka się ukazała.
Że miał w to sobie na tyle samozaparcie, żeby ją napisać.
<laughs> Tak. Zachęcamy Was do tego, żebyście ją kupowali, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo warto.
I co? Czytajcie. Ale też oglądajcie nasz kanał, koniecznie. Żeby wiedzieć, co czytać. Też.
I widzimy się.
Za czas jakiś.